Siema, z tej strony Igor z kanału Autografowa Zajawka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje nowe autografy, czyli jest to drugi odcinek z serii Autografy. Zapraszam Was do oglądania.
Leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity.
Dzisiaj pokażę Wam moje trzy najnowsze listy, jakie udało mi się zdobyć. Dzisiaj mamy 25 września, godzina 14:02 i myślę, że mogę Wam już pokazać pierwszy z tych listów. Może zacznijmy sobie od tego. W ostatnim czasie dostałem autograf od Franciszka Pieczki, genialnego polskiego aktora, znany z wielu filmów, wielu, naprawdę wielu. Z najbardziej popularnych to Czterej Pancerni i Pies, Sprawa się rypła. W ostatnim czasie także serial Rancho. Jest to aktor w bardzo podeszłym wieku już. Franciszek Pieczka, naprawdę jest to jeden z lepszych polskich aktorów. Mój dziadek naprawdę bardzo go uwielbia. Dostałem od niego trzy autografy. Pierwszy jest z takim białym polem. Mamy tutaj zdjęcie z filmu Czterej Pancerni i Pies z dedykacją dla mnie. Franciszek Pieczka ma moim zdaniem bardzo ładny podpis. Nie wiem, sami możecie napisać, czy też tak uważacie, ale moim zdaniem bardzo ładny podpis. Tutaj mam podpis na zdjęciu z filmu Sprawa się rypła. Bardzo polecam, bardzo śmieszny film ze starego polskiego kina. Oraz tutaj pan Franciszek Pieczka, 2021 rok oczywiście. I przepraszam, nie 3, tylko 4. I tutaj na pionowym zdjęciu podpisał się na swojej koszuli 2021 rok. Otrzymałem od niego 4 autografy. Tak. I jestem bardzo zadowolony z tej przesyłki od niego. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że udało mi się z nim skontaktować. Pisałem do niego na adres prywatny. W kolejnym liście znajdują się podpisy od genialnego polskiego piłkarza. Swoją formą bardzo się wykazał na ostatnim Euro. Moim zdaniem jest to top zawodnik. Uważam, że powinien mieć opaskę kapitańską. Poziom jego gry klasa światowa. I podpowiedź, nie chodzi o Roberta Lewandowskiego, lecz chodzi o pana Grzegorza Krychowiaka.
aktualnego gracza z Ligi Rosyjskiej, byłego zawodnika Lokomotivu Moskwa. Dostałem od niego 3 autografy. Pisałem także na adres prywatny. Czekałem długo, długo, bo wysyłałem go około w okolicach marca 2021 roku, więc trochę już miesięcy upłynęło. No, więc dostałem trzy zdjęcia. Pierwsze tutaj w barwach Lokomotivu Moskwa. Drugie na zdjęciu z białym polem z reprezentacji Polski, Grzegorz Krychowiak. Trochę się nie zmieścił z podpisem, ale trudno. A tutaj także w barwach reprezentacji Polski. Ogólnie nie jestem fanem autografów właśnie tak z zdjęć od tyłu, ale uważam, że jeżeli nie są to wszystkie podpisy w kolekcji z pozycją, wiecie, o co mi chodzi, jeżeli piłkarz odwrócony tyłem do kamery i jakby niektórym może to nie podobać, no mi też tak się średnio to podoba, a jeżeli to jest tylko jeden podpis, tym bardziej piłkarza z jego koszulką, nazwiskiem, numerem, uważam, że nie ma w tym nic takiego złego.
Перешел СВА. Где же справа-то игрок у ЦСКА? Куда делся? Марио должен был кто-то подстраховать. И удар! Шикарный Krychowiak вонзает мяч под самую перекладину. Шикарные голы Локомотива 2-0. Великолепное исполнение. Но сейчас Локомотив просто образцовый.
Następnym, trzecim, już ostatnim listem jest list od, uwaga, uwaga, Jerzego Dudka. Cały czas jest to mój ulubiony bramkarz w historii reprezentacji Polski. Były zawodnik takich drużyn jak Liverpool czy Real Madryt, więc naprawdę gruby kaliber. Pisałem do niego także na adres prywatny i jestem bardzo zadowolony z tego listu. Czekałem troszeczkę krócej niż na Krychowiaka, bo wysyłałem gdzieś tak w kwietniu, może maju 2021 i dostałem od niego trzy, tak, dobrze mi się wydaje, trzy podpisy. Tutaj w barwach reprezentacji Polski Jerzy Dudek z dedykacją dla Igora. Drugie w barwach Realu Madryt. I trzecie, <laughs> gdy całuję Puchar Ligi Mistrzów. I tutaj jest napisane Jerzy Dudek, uśmieszek i podpis. Więc wydaje mi się, że bardzo dobrze wspomina ten moment w swojej kariery, swojego życia. No, nic w tym dziwnego. Wiadomo, Puchar Ligi Mistrzów naprawdę nielicznym się zdarza wygrać, nielicznym dobrym zawodnikom na pewno bardzo dużo mogłoby o nim pomarzyć.
Widziałem, jak ta cała banda na mnie leci, Louis, Sami, Carragher pierwszy, to wiedziałem, że to już jest koniec. To był najszczęśliwszy moment piłkarski w życiu zawodowym, jaki przeżyłem i wtedy pierwszy raz powiedziałem sam do siebie, że mogę być zadowolony.
I to jest jak na dzisiaj ostatni autograf. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Dziękuję Wam, że byliście. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę i zachęcam do obejrzenia poprzednich filmów. Cześć!